Zainspirowany kontynuowanymi przemyśleniami i refleksją nad nimi, ich powiązaniami i pewnego rodzaju połączeniu tworzącym swoistą sieć ideową, przesunąłem pisanie na liście priorytetów nieco wyżej niż czytanie. Liczne eksperymenty i testy w zakresie próby ustanowienia stałej powtarzalności, szczególnie w postaci porannych i wieczornych rutyn i rytuałów, pokazuje, że przeważnie najwięcej korzyści wynika z pisania wczesną porą, początkiem dnia. Umysł się przełącza na inne tory, pomagając samemu sobie ułożyć przed sobą perspektywę reszty dnia wolną od zalegających, ciążących na świadomości przemyśleń czy wręcz rozterek. Czuję też, że ten aspekt codziennych praktyk zostawia wyraźny, trwały ślad.